Nie no, co z tym światem się dzieje w ogóle? Patrzcie na to.
Cześć, tu Sławomir. Shopee? Kupuj online dziś na Shopee. Za dostawę 0 złotych.
Aha.
Dostawy gwarant tutaj masz lub zwrot pieniędzy.
Okej.
Kupuj online dziś na Shopee. Cześć, tu Sławomir. 9 września to dzień super zakupów Shopee. Pobierz teraz.
Okej, dziwne. Naprawdę dziwne. Nie wiem, co z tym światem się dzieje. I widzowie, zapraszam was na mój kanał Jakub. I subskrybujcie, bo w ogóle suby mi stanęły. Nie wiem dlaczego. Suby mi stanęły. Nie wiem dlaczego. Bym chciał wbić 50, a potem... Mój cel to jest 100 subskrypcji. Ale nigdy mi się to nie uda, bo wy nie klikacie w ogóle suba. Więc klikacie suba, bo zrobiłem dla was nowe intro. 5 dni temu. A w ogóle to 6 dni temu, bo ten dzień się jeszcze nie liczy. Bo zrobiłem go, bo intro zrobiłem o 20, a jest 12:15. Więc wbijajcie na mój kanał i subskrybujcie, bo mam za mało filmów, więc nara. I subujcie Króla Podlasia, tutaj Playsty, tutaj Król Podlasia,
Za 2 godziny gdzieś będzie.
bo to Król Podlasia, bo wbija, bo jego cel to teraz będzie 1000 subskrypcji, więc no. I nara. Puu!